Siemaneczko, jestem Maksymalny siedemdziesiąt siedem, a to jest kolejny odcinek z Ylands na moim kanale. Przywitajcie się.
Cześć. Super.
Wow. A reszta?
<laughs>
<laughs> A reszta to co?
No hej, nie wiem czy...
W tym odcinku kończymy sezon ten pierwszy z Ylands yy, i oprowadzę po domkach.
Aha.
Może zacznijmy ode mnie, bo jesteśmy najbliżej. Tutaj jest mój, mój magazyn. Ładny magazyn, piękny magazyn. Tutaj jest moja kopalnia. Można sobie polecieć, patrzcie, jak fajnie się leci. I tutaj sobie pokopałem więcej jeszcze. Jeszcze więcej wykopane. Pięknie jest wykopane. Lubię kopać. W następnym sezonie mniej kopania z mojej strony, więcej budowania. E, tutaj mamy mój taki domek, który sobie budowałem szybko, żeby było. Tutaj o, mamy pokoje, niedokończony nawet jest ten dom, <laughs> fajnie. Tutaj mamy y, domek Speedway Memes, przepiękny. Możesz oprowadzić jak chcesz.
<gasps> O Boże, co ja zrobiłam?
Y, co tutaj mamy?
Ale ja tu nic nie mam.
Jak to nic nie masz? To są piękne skrzynki, pod schodami masz kolejną skrzynkę, piękny piecyk, schodki do góry, piękne biureczko i mamy trumnę, która jest legendarna z pierwszego odcinka.
<laughs>
Mamy y, kolejne pięterko i stół do alchemii, pięknie. A tutaj mamy wielki, ogromny dom Speedway Racing i Mniszka dwadzieścia. Dokładnie tak. Oprowadź mnie tutaj Speedway Racing albo Mniszek, bo ja nie ogarniam tego domu.
No to weź głów...
To jest dla mnie za dużo.
głównym wejściem, a nie dachem.
Dobrze, przepraszam, chwila. Idę na herbatkę, uwaga, proszę otworzyć drzwi, dzień dobry, herbatka.
Dzień dobry.
O.
To ogólnie miało być takie, taka, takie miejsce rozrywkowe. Na imprezy, na spotkania, takie rzeczy, ale coś nie wyszło. Trochę nieskończone to piętro, ale trudno. I tutaj po prostu byłaby dyskoteka pod gołym niebem. Idziemy dalej, do domku.
Dyskoteka pod, dyskoteka pod gołym niebem. <laughs> Dobrze. W ogóle, jaki przewodnik z kluczami tutaj nosi bez żadnej...
Tutaj mamy piece różne, po prostu. Tu jest magazyn. Tutaj jest... Y...
Pięknie.
Tutaj jest ładowarka.
Maszyna do ładowania.
Idziemy dalej.
Pięknie. Dom, idziemy dalej.
Y, Tutaj mamy pierwszy pokój. Tutaj jest pokój mniszka. Znaczy miał, miały być pokoje, ale tutaj jest drugi pokój mniszka. I tutaj jest balkon.
I tak, i wracamy. Teraz pójdziemy do moich apartamentów, pokojów, jak zwał, tak zwał.
Jaki tutaj jest labirynt w ogóle, co jest?
Tutaj są schody do moich pokojów. O, mój jetpack! Znaczy jetpack. O, i mój hełm! Wytyfy! Dobra. I tu, i tu jest mój apartament, moje pokoje. Na górze jest drugi. Tutaj jest tak zwana wanna przez was, gdzie jest łóżko.
Wanna, dokładnie. Tutaj mamy wannę. Mamy wannę tutaj, zobaczcie, jaka piękna wanna. To wygląda jak prysznic. No napiszcie, że to nie wygląda jak prysznic, to jesteście dziwni.
I tutaj miały być moje magazyny, ale no, nie zdążyłem przeprowadzić się. Jeszcze, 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 jeszcze jedna rzecz, znaczy dwie w sumie. Tutaj mamy e, ścianę bambusową, żeby nikt nie zaglądał. I, a, i tutaj jest taki, ma, miał być balkon dla gości. I to wszystko.
Chyba robimy siup, super przejście na nowy sezon. Siup!
X D.
<laughs> Skończę kanapkę jeszcze tylko, spoko.
Ej, to jest fajne, bo się możemy teraz bić na początku, bo oni i tak nie nic ze sobą nie mamy.
Ej no, ja mam dużo rzeczy.
Serio.
No nie, no nie bij mnie.
Ale no nuda znowu będzie.
Ja już sobie zebrałam trochę rzeczy, nie wiem, czy mogę, gdzieś to mam.
Dobra, bo ty masz cheaty i tak się ciebie nie da zabić.
Chodź, no chciałeś się klepać, chciałeś się klepać. Ej no nie. Weź się przesuń.
To jest inna wyspa, czy taka sama jak wtedy?
Inna.
Bo nie będę nagrywał z tobą!
No weź mnie, nie bij, no! Dwóch na jednego! <laughs> Jakie kombo!
Eee, resztka, ty jesteś nieśmiertelny, jesteś.
O kurde, dobrze.
A,
No, więc jesteśmy w nowym sezonie, piękny świat nowy, będzie pięknie. Dobra, zaczynamy, możemy chyba iść. Mogę pobić teraz tego gostka i idziemy.
Ej, lasu!
Nowy,
Mm, mm.
nowy sezon bardzo dobrze zaczęty, można iść dalej, proszę mnie nie gonić, to nie jest żaden pościg, lecimy dalej.
Ijo, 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 ijo.
Dobra, czekaj, tutaj pozbieramy patyki, ja już jestem y, takim normalnie tutaj... Ej, o nie, czekaj chwilę, to ja muszę się bronić teraz. I płyniemy zaraz na jakąś wyspę, na którą byście chcieli pierwszą popłynąć. Wyspę jakąś.
no nie wiem.
Tak.
Nie wiem.
Nie, bo, bo ja widzę jakieś wyspy, to możemy popłynąć na jakąkolwiek.
Ej, jak zrobiłeś to coś, bo ja zapomniałam.
Kamień, lina, patyk.
Gdzie, <laughs> gdzie ty, gdzie wy jesteście w ogóle wszyscy?
Nie powiem.
Widzę tylko mniszka na razie.
Ja kopię klej.
Aha, bo już narzędzia, ale cię.
A w bo wy... Aha, super, wy se kopiecie
Znaczy
No to się.
klej.
ja kopię.
A w sumie po co mi klej?
No to idę ci pomóc.
Ej, klej jest potrzebny?
<laughs>
Ja, ja sam sobie z- tak, do pieca jest potrzebny. Na przykład. Ja chcę ogólnie zrobić taki... Ja chcę zrobić taki domek z kleju, znaczy z, w sensie z tych cegieł z kleju.
Nie polecam.
A ty nie chciałeś, nie chciałeś z merbla zrobić, znaczy w sensie z marmuru?
No, chciałem, ale on jest trudny do wydobycia, do znalezienia przecież.
<laughs> Merbla. Jak jest trudno do znalezienia? Pod ziemią jest.
Aha.
Co?
Czyli musz...
Kopiąc, kopiąc, kopiąc kamień, kopiesz automatycznie marmur, którego jest dwa razy mniej.
Mniszek, zabrałeś mi.
No bo to się kopie nam w jednym miejscu, teraz ty zabrałeś moje, to jest takie głupie trochę.
Ktoś chce dirt.
Ja. Ja będę potrzebował do jednego tajnego projektu.
To już tajny projekt.
O, tajne projekty w ogóle ma pierwszy kilo w łapie, a już tajne projekty obmyśla.
No, to jest, to jest tajny projekt z, poprzedni, z poprzedniej yy, serii.
To się nazywa... A, ale to nie zmienia faktu, że dopiero <laughs> zaczynasz, a już myślisz o tajnych projektach.
Dlatego chcę zbudować tym razem mniejszy domek, żeby mieć czas na tajne projekty.
Nice.
No ja chcę w tym, w tym razem wybudować coś ogromnego, coś wielkiego i pięknego.
To nam w tym trzecim sezonie budujemy oboje coś wielkiego, żeby być, zobaczyć, kto jest lepszy.
Mam nadzieję pięknego. Zbieramy trawę! Ta, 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 ta.
Hmm, bardziej się op- kurde, bardziej się opłaca zrobić cegły z kleju, czy z, yy, tej, z kamienia?
Mm. E, cegły?
No.
S, s, nie no, o, o wiele bardziej z kamienia. Są praktycznie identyczne kolorem i w ogóle wszystkim, ale są o wiele łatwiejsze do wytworzenia.
Okej. Ale i tak wezmę klej i będę sprzedawał, jak ktoś będzie chciał.
Okej. Dobra, ja już mam y, tratwę, więc jeżeli ktoś chce, y, to możemy się nawet we czwórkę załadować na jedną tratwę. Kto ze mną płynie?
O, ja
Zbieram
Ale gdzie
mogę.
ekipę.
płyniemy?
I płyniemy wszyscy po prostu?
No właśnie tak myślałem, ale na jednej tratwie tym razem chciałem, żebyśmy popłynęli.
A wiesz, że to grozi, jest y, zagrożenie życia lub śmierci. Zagro y, Boże. Y, no, nieważne. Jest to, jest to
Okej.
<laughs> Okej.
zagrożenie życia lub śmierci. Kurde, nie, nie tak chciałem, żeby to...
No wiem, no ale to, to, to...
Miało to znaczenie.
Bez ryzyka nie ma zabawy.
No dobra, przekonałeś
No nie, no serio.
Dobra, o!
mnie. Tylko... Tylko...
Dobra, zapraszam.
Yy, jak się robiło yy, wełnianą...
Zapraszam do mnie.
Yy, Boże. Yy, koszulkę z trawy?
Dobra, e, no to chodźmy wszyscy na tratwę.
Ja się ubiorę na wszelki
Zapraszam wszystkich na
No zaraz.
wypadek.
piękny okręt.
I, i będę w sukience. Patrzcie.
Ale no nie, no czekajcie.
Chodźmy na okręt.
<laughs> Tratwa równa się okręt. No.
No a nie? Pływa po wodzie, pływa.
Dobra, to ja jak wy będziecie jeszcze zbierali, to ja będę zbierał kamień.
Drewno.
Uwaga, uwaga. Unga bunga. Mniszek, gdzie jesteś?
No, ja właśnie też chcę ją zrobić, tą maskę.
Jest, dołączam do twojego klanu.
Jak się robi w ogóle tą maskę?
<laughs>
Skory.
Ja nie pamiętam, chyba skory, no.
A.
Dobra, to płyniemy.
Eee,
Gdzie jest w ogóle Memes? To jest moje pytanie numer jeden w tym momencie.
co potrzebne? A, lina.
Gdzie ty jesteś, Memes?
Nie wiem, obok drzewa.
A, fajnie. <laughs> Na wyspie takiej ogromnej, gdzie jest miliard drzew. Jestem koło drzewa. Dobra, podpowiedź. Tak samo jak moja podpowiedź w, chyba w ostatnim odcinku, gdzie jesteś? A koło wraku samolotu. Nice. Tymczasem trzy wraki samolotu.
Pamiętam to.
Ja nie wiem, ona chyba już jest normalnie na innej wyspie. Ja nie wiem, gdzie ona jest. Ale nie, nie wiem serio, gdzie ty jesteś. M S, nie wiem, gdzie ty polazłaś.
Tutaj.
O, <laughs> cześć. Pozbieram przy okazji tutaj klej, co sobie leży. Na wierzchu. Nie będę musiał kopać, a będę miał... Co ty taka agresywna jesteś?
No, zostaw moje, moja zdobycz.
Jeny, ja się jej zaczynam bać, ona jest naprawdę nieobliczalna, no co za...
I co? Już chciałeś mi ukraść?
Ja nie kradnę. Co ty robisz?
Yy, ta żywica.
Okej, dobra. Chodźmy na ten statek, chodźmy, ja chcę płynąć, przeżywać przygodę.
Ahoj, przygodo!
Dobra, chodźcie na tą tratwę, nie wiem, jak chcecie, to sobie zróbcie swoją, ja idę na
Nie, czekaj, czekaj,
No,
swoją.
czekaj, czekaj.
nie jeszcze.
Chodźcie, no. Dobra, ej, na którą wyspę płyniemy? W tamtą stronę, na tamtą wyspę, czy w tamtą stronę, na tamtą wyspę?
No fajną.
Dobra, to na tamtą. Dobra, i to zapraszam na łódkę, na moją łódź piękną.
No dajcie człowiekowi coś nazbierać, no.
A, czekaj. No ale my już jesteśmy gotowi do wyprawy.
A ja nie.
O.
No to chodź tu, no. Pozbierasz na tamtej wyspie.
Mhm.
Gdzie wy jesteście?
Nie wiem, opływamy wyspę, nie wiem. Chodź koło, tam koło, gdzie był klej taki wykopany, tam dziura jest.
Co to jest?
A, to ja niechcący zrobiłam i postawiłam.
Wziąłbym.
<laughs> Zebrał w ogóle, bez zastanowienia, co to jest. A co jak w tym jest bomba teraz?
No, ja tam dałam.
Dobra, tratwa najwyższej jakości, zobaczcie, nie tonie.
<laughs> Surowe mięso zjada.
Ale najadłem się. Jeszcze cewiksowego stroju nie mam. Jeszcze. Hmm.
Bardzo ładna ta wyspa, na którą płyniemy, podoba mi się.
Budujemy się w niej?
Nie wiem, na razie, na... nie wiem jaki to jest, chyba taki normalny biom.
O, tam jest zimowa, tam jest, tam są najlepsze rzeczy.
Chyba ten chiński nawet.
A mniszek uś... No kurde, mniszek ma kurczę silny ten brzuszek.
Ty też tak możesz. Też tak możesz, tylko uwierz w siebie.
Chyba nogi.
<laughs> Ja mam silną głowę tylko.
<laughs> Uwierz w siebie, jaka mowa. Fajnie w ogóle, super. Ja sobie wiosłuję, męczę się tutaj, muszę trzymać W, a oni się położyli i sobie płyną.
Pełen chill i utopia.
No, a co sobie myślisz?
Dokładnie tak. Co sobie myślisz, mały gałganie?
Jesteś gospodarzem.
I taki tytuł, da, dam taki tytuł filmiku. Wiozę nieprzytomnych na bezpieczną wyspę.
Mm. No to lepiej pijanych. <laughs>
<laughs> Wiozę, wiozę meneli na wyspę. Witamy w no, no, naszej nowej wyspie, chyba, nie wiem, może.
To nie jest...
Zobaczymy jaka jest.
To nie jest y, ta chińska.
Aha.
Mniszek za burtą!
O! Aaaa!
Co to
Co tutaj robi?
Dobra.
jest za wyspa?
To jest ten biom, co wcześniej mieliśmy chyba. Tak, to jest ten sam biom, bo to są te, te, te same kwiatki nawet.
Fajnie. To nie lepiej...
Co jest? Co to jest? Iron!
Nie lepiej na jakiś inny był?
Iron!
No ja bym...
Złodziej, oddawaj to.
Ja myślę, że na jakiś inny powinniśmy iść biom.
Aha.
Ja polecam, znaczy zwiedzimy ten biom i polecam popłynąć na inną wyspę. Jeszcze się nie osiedlać. Co wy na to?
A, bo nam się znowu stakują te.
<laughs> Jak się wszyscy rzucają na te surowce.
No, na początku zawsze tak jest.
<laughs> Jak zwierzęta.
No akurat z żelazem, z żelazem akurat miałem problem, więc zbiorę więcej.
Później też tak było.
Z czym?
No je... ja akurat miałem całą skrzynię.
A, żelaza.
No ja właśnie miałem...
No, co ty robisz? Co ty robisz?
Oj, sorry.
Co ty robisz?
Czekaj, czekaj, chodź, chodź. Chodź, trade'a oddam ci, no.
Co ty robisz? A co ty robisz?
Jedny. Co ty robisz? Co ty robisz?
No właśnie, co
Co mi
Co ty robisz?
ty robisz?
kradniesz?
No złodziej. Aha.
Proszę, masz. O, aha, fajnie.
Nie?
Anulowałaś. Fajnie się bawisz. Nie! Masz jakiś problem? Szczerze, ja bym się, ja bym się w tym sezonie... Aha, zabrałaś mi memes, fajnie. E, ten, ja bym się w tym sezonie osiedlił, szczerze mówiąc, na chińskiej.
Tak, tak, tak.
Może w trzecim byśmy się osiedlili na zimowej.
Bo mo- może być fajnie.
<laughs> Jak się od razu zgodził. Tak, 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 sto procent plus trzydzieści byczku.
Plus milion. Ej, bo my nie mamy, nie mamy w ogóle tego yy, do krzesiwa.
Ja mam.
Aha, to ja nie, zebra- to ja nie zebrałem.
No ale tu masz dużo.
Aha.
Dobra, ja idę spać. Zapraszam do łóżka.
To, a zrobisz mi?
Kogo?
Ojej, nie możesz sobie sam zrobić.
Eee, no mogę chyba.
Czekaj, zrobię ci, patrz, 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 będę dobrym kolegą, patrz.
O, dziękuję.
Patrz, proszę, proszę, masz, dobry kolega ze mnie. Ale już więcej nie zrobię, bo nie mam
Aha.
Oj, sorry.
materiałów.
O! Idę, ja sobie idę zrobić krzesiwo w tym czasie.
Nie wiem, co wy robicie, nie? Nie wiem, co ty robisz, Racing.
No, poszedłem po ten, po...
Aha. <laughs> Zrobił... Z... O, fajnie.
Piętro, piętrowe łóżko.
<laughs> Dobry pomysł, Mniszek.
Piętrowe łóżko.
Dobry pomysł.
No pa, działa normalnie.
Czekaj chwilę, mogę, mogę to zniszczyć jeszcze?
Co?
Mogę, czekaj.
Co wy robicie? Aha.
Robimy... Robimy wieżę, robimy
Piętrowe.
No nie, no Jezu.
wieżę. <laughs> Dawaj, robimy kanapkę, memes, dawaj. Dasz radę.
No.
No, <laughs> jaki cringe.
<laughs> Cringe alert.
No kurde, nie wiem.
A, czekaj, bo ja nie śpię.
Czekaj chwilę.
Aha.
Zapraszam.
Okej.
I pięknie.
To nie śpi.
Eee, nie wiem.
Wszyscy śpią.
No ja chyba nie spałem.
<laughs> Jak to wygląda w ogóle, to jest przepiękne.
Moza.
O nie. Mniszek ukradł mi pomysł.
Co ukradłem?
O, o, domek! Ja go nie zauważyłem.
O.
Biegnę, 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 biegnę.
Domek, e, pomysł stworzę.
Biegnę, biegnę. Nie, nie wyłączyłem internetu. I mi Facebook spamuje Messenger.
<laughs> No.
A!
Właściwie profesjonalista. A.
O! O! Jest, mam
Aha.
A.
łóżkiet X D!
Aha. A ja mam, a, a ja mam
Nic mi nie daliście.
Mówię, że ja przyszedłem, przyszedłem ostatni akurat.
naboje i tyle.
Zbierałem kukurydzę jeszcze na dobre.
O.
A co to jest? Mogę to... Aha, mogę usiąść, a tutaj mogę wejść? Czy ta drabina nie działa? Aha, ta drabina nie działa. A tam coś jest u góry, ja chcę tam pójść. Nie można, drzwiami to trzeba dachem. Dobra, co my tutaj mamy? O, potato seed, to mi się przyda. A tutaj? O, dobra.
Jaki cheater.
Już wiadomo, kto mieszkał w tym domu. Już wiadomo, kto mieszkał w tym domu.
A co się stało?
Znowu jakiś dziwny strój z nas.
<laughs> Mam muszkiet X D.
<laughs> To dziwnie brzmi.
Imo, tyle mi wystarczy. Ja...
No, tyle mi wystarczy, a mi zabrał.
Jeszcze... O, sorry, sorry, memes, sorry, memes. Przepraszam, przepraszam. Już oddaję.
Jak się, jak się boi.
Czekaj. No boję się, bo ona jest niebezpieczna. Gdybyś ty widział, co ona zrobiła z tym dzikiem.
Nie wiem. No co chcesz.
Dobra, żegnamy się. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny filmik łapką w górę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
I na Instagramy.
Dokładnie tak. Do, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.
<coughs> Hej.
Trzymajcie się. Cześć.
Hej.
Pa, pa.
Rising, With each beat that the music is bringing, we're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in.